I co? Co tam u was? Źle jest? No źle! Narzekacie, że tak jest zawsze. A to dopiero miesiąc, miesiąc, a wy już fiksujecie. Nie możecie wytrzymać ze swoimi żonami. Nie możecie wytrzymać ze swoimi mężami, ze swoimi dziećmi, ze swoimi psami, kotami, sąsiadami. To jak żyliście do tej pory z tym wszystkim? No jak? Czy wy w ogóle żyliście? Tęsknicie za normalnością. <laughs> Jasne. Za jaką normalnością? Tak wam było zawsze dobrze przed tym. Tak wam dobrze było. Ilu z, z was narzekało na to wszystko? Na pogodę, na rząd, na młodzież, na pracę, na brak pracy. Chcecie wrócić do normalności? Błagacie o powrót do normalności? A co to jest normalność? Wasza normalność, ha, nasza normalność. Święty spokój. Gówno! Gdybym wam dał święty spokój, to byście na drzewach wciąż siedzieli. Trzeba was nieustająco wytrącać wojnami, zarazami, kataklizmami, bo inaczej to nic. Nic. Także to jeszcze chwilę potrwa. Ile? No tyle, ile potrzeba.